Yo, cześć, witajcie już w drugiej części naszego nowego filmiku. Nie, serii, naszej nowej serii. Właśnie tak. I w dzisiejszym odcinku będziemy kończyć nasz McDonald's. No dobra, więc lecimy z tym koksem. A, dobra, yy, więc tak, tutaj musimy yy, połączyć sobie, że tak powiem, te nasze końcówki, żeby ten dach jakoś wyglądał normalnie, chociaż w miarę. Yy, tutaj wełnę weźmiemy sobie jeszcze, o, zrobimy tak, jak na chwilę obecną. I w sumie tutaj można zrobić przeszklony dach jednak, jednak nawet to nie jest taki głupi pomysł. Yy, a więc jak go zrobić? Hmm. No, wystarczy, że tutaj zrobimy coś takiego. Typu, czekajcie, czy ja to dobrze robię. Się teraz zastanawiam, że tu, aha, dobra. Będzie tak. Hop, hop. Bodajże. Tak, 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 tak. I tak. Z drugiej strony musimy zrobić dokładnie to samo. Więc hop, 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 hop. I tutaj takie slaby położyć. I teraz tu łączymy. I niszcząc, niszczymy sobie tą część. Kładziemy szkło. I możemy jeszcze sobie tutaj dać takie te dziwne jakby, no, jak to się nazywa? No, takie, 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 wiecie. Wiecie, wiecie o co chodzi. Płytki ukształtować tak jakby dach. No dobra. Teraz ten dach będzie o wiele trochę, no może nie aż tak bardzo ciężko, ale będzie ciężej wykonać, ponieważ tutaj będzie gdzieś nasza stołówka, tak jakby ta główna, czyli stawiamy, no, o, klocki tu i możemy sobie trochę pójść na skróty, choć myślę, że to może brzydko wyglądać w dalszej części, więc ja polecam jednak nie iść na skróty, tak jak ja zrobiłem, i po prostu z dwóch stron wyłożyć je płytkami. Później robimy tutaj jeszcze, żebyśmy mieli miejsca na trzy te. No wiecie, na trzy płytki tak jakby.
Ok, następnie robimy tutaj to samo. Po prostu musimy po prostu pociągnąć strop. O, że mogę to chyba tak nazwać. Tutaj dwa, tutaj tak i tutaj to w sumie połączmy razem, żeby nam to nie przeszkadzało. I tutaj dwa i tutaj mamy dwa i wyszedł nam powiedzmy taki dach. Ok. Teraz szkło będzie wewnątrz, czyli szkło będzie tutaj. O, czekajcie, właśnie szkło będzie w tak, times. No, czekajcie, tylko zrobimy dzień. Set one, ok. Szkło będzie wewnątrz, ale zaraz zobaczycie dlaczego. I nie będzie to nawet aż tak brzydko wyglądać. I teraz bierzemy białą wełnę, którą wyrzuciłem przez przypadek. No, co jest? O, właśnie. I wypełniamy tutaj dookoła tego szkła, kończąc nasz sufit. Więc hop, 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 hop i hop, hop. I wygląda to tak. No naprawdę McDonald's na razie wychodzi nam nieźle. Kolejną rzeczą, tu musi być o jeden wyżej. Więc czekajcie, żebym to tylko dobrze zrobił, żebym tego nie popsuł. Tak jak to popsułem wcześniej, jak robiłem. Bo tu muszą być tu raz, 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 dwa. I teraz tu musi być jeden. Okej. Myślę, że teraz tego nie popsuję. Mam taką bynajmniej nadzieję. Trzy. I chyba będzie ok, jednak tak. Myślę, że będzie jak spoczko. I tutaj tak, więc tu... Ach, spadek F P S-ów. Więc to dociągniemy sobie dotąd bodajże. Dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba to miało być na pięć kratek. Czy raz, dwa, trzy, cztery, tak. Miało być na pięć kratek, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc jest teraz ok. I tu po prostu zamykamy ten nasz, że tak powiem, dach. Teraz tutaj tworzymy takie jakby wzniesienie, czy o, zwał jak zwał. Takie podwyższenie. No chyba to dobre słowo. I robimy tak.
O, tylko tutaj musimy mieć, o, tak, tak ładnie, żeby to było. Yy, o, właśnie w taki oto przecudny sposób musimy układać te kafelki nasze, te płytki, czy no, bloczki. I wychodzi nam coś takiego. Tutaj już mamy nasze szkło, więc teraz szkło dajemy tu. Ok, i to będzie szkło na kasy. Będzie tak jakby, no, je, y, słońce leciało na nasze kasy, na tą całą kasę ogólnie z McDonalda, gdzie sprzedają i dają nam, gdzie dają i sprzedają nam jedzonko. O, może tak. Mhm. Tutaj jeszcze zalepimy dziurę, bo nam jakoś wyszła, niestety. Okej. Hop, hop, hop. I teraz chyba powinno być ok. Dobra, będzie ok. No i mamy taki oto sufit. Ach, jeszcze tu. No i wygląda to nieźle. Zobaczmy, jak wygląda od zewnątrz sprawa. No, McDonald's wygląda ładnie. Wygląda naprawdę dosyć ładnie. Jest on co prawda dosyć prosto wybudowany, no ale to dopiero pierwszy odcinek, później będą o wiele ambitniejsze budowle. Znaczy nie, to drugi odcinek, przepraszam was za to, że się pomyliłem. Dobra. I teraz tak. Tu i tu musimy roz, rozwalić, zniszczyć podłogę tego dirta całego. Aha, chyba będzie nawet kobel. Tak, więc jest kobel, bo to akurat ustawiłem tak ten świat. Więc będzie fajnie, że nawet jeżeli będziemy budować jakieś mm, metra, kolejki, jakieś wynalazki, to będzie ok. Jeżeli możecie, to też napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku. I w kolejnym, myślę, że jeżeli będzie jakiś fajny komentarz, to, to się pojawi w kolejnym odcinku, a jeżeli po prostu nagram to szybciej niż będzie jakiś komentarz, to w kolejnym, tak jakby, no wiecie, w, trzeci, w trzecim albo w czwartym. Więc zobaczymy. Czy nawet piątym, bo tutaj akurat filmy dzielę na części, żeby nie były takie za długie. Dobra. Więc yy, podłoga nasza już jest w miarę ok. I teraz bierzemy czarną wełnę. Hop, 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 hop. I od razu, jak już tutaj jesteśmy, to możemy sobie zaznaczyć, że tu będzie kasa.
A tu, dokładnie w tym miejscu, musi przejść czerwona wełna dotąd. Tak więc ok. I z drugiej strony musi być to samo. Następnie kładziemy tutaj białą wełnę. Ok. Tu robimy jeszcze czerwony paseczek. Czekajcie, a dobra, jest, jest czerwony pasek. Ja po prostu popatrzyłem sobie ze złej strony. I tutaj robimy przejście. Takie. E, tutaj dajemy na dół. I to nam się łączy ze ścianą. Tu możemy wszystko już po prostu położyć wełną, obłożyć. To będzie strona kuchni. I tutaj musimy się trochę zabawić. A mianowicie musimy stworzyć znaczek McDonalda. Hop, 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 hop. Czekajcie, dobra, stworzyłem chyba, jest ok. Miejmy bynajmniej taką nadzieję, więc to możemy obłożyć już sobie. Ok. I dotąd powinno być właśnie kasa nasza. Dobra, tutaj robimy podłogę czarną. Tutaj też wełnę dajemy czarną. Właśnie w taki sam sposób jak ja. Tu będzie przejście do kuchni, w której też jest czarna podłoga, więc też czarna wełna. Więc o, czekajcie, możemy zrobić tak. Więc też musimy tutaj napchać po prostu tej czarnej wełny. E, tutaj nie wiem, co jest. Aha, dobra, deski są na drzwiach, więc myślę, że też zostawimy deski. Jak miało, miało być. Okej, teraz. A, jeszcze chwila, tylko ten dirt zniszczymy. Dobra, kładziemy podłogę. I, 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 i. Zaraz będziemy dekorować naszego McDonalda i jego kuchnię. Więc... Więc, więc... Yy, jest już zrobiona. Zrobiona podłoga jest. I teraz tak. Jak wygląda dekorowanie tych tutaj sali? A więc... O, czekajcie, szyba wybita. Dobra. A więc bierzemy sobie najzwyklejsze ławeczki i po prostu jedziemy dotąd. Po czym tu będzie stół, więc tak. Tu możemy już stół postawić. I bodajże powinniśmy zrobić tak, tak Tak. I wychodzi nam taki nasz McDonald's. Można też zrobić jeszcze tak, to zależy jak to tam woli. Ale ja mu nawet zrobię tak, bo to tak jakoś nawet ładnie wygląda. Dobra, weźmiemy sobie tabliczkę. Zrobimy boki naszych siedzeń, naszych ławeczek. I w sumie tak się zastanawiam, wiecie co? Mam pomysł w sumie, że możemy zniszczyć jeden tutaj i zrobić jeszcze takie małe przejście, które nam może i trochę miejsca zniknie, ale tak no, nie są po prostu krzesła przy samych oknach. No i mają podłokietniki. Ok, teraz tutaj znowu kładziemy nasze płytki. Hop. Czekajcie, hop, hop, hop. Teraz tutaj robimy. Możemy w sumie napisać kasa jeden dolar. Nie, kasa. Kasa, no czekajcie, może tak. Kasa, kasa, dolar, dolar, dolar i ka, kasa i dolar, dolar. Nie, nie wykrzyknik, wykrzyknik, tylko dolar, dolar, dolar. Dobra. I w sumie tutaj już się kończą nasze, że tak powiem, wnętrze tej stołówki. Więc teraz wbijamy sobie tutaj do, no, do naszego przedziału z tymi kuchni. O, tak to się chyba nazywa. Hehehehe. I tak, oczywiście płytki będą nam potrzebne jako te, te no, no, no. Mm. No, jak to się nazywa? Takie, co nad kuchenką są. No wiecie, że dym przez nie idzie chyba, czy coś tego typu. No, dobra, mniejsza, nie wiem, ale pewnie wiecie, o co mi chodzi. Mm, tak, i tu robimy kuchenkę, pół, lodówkę. I do lodówki będą nam potrzebne żelazne drzwi. Ustawiamy je w taki oto sposób. I teraz, czekajcie, jeszcze raz zrobimy dzień. Ja używam tutaj takiej sztuczki, a mianowicie robię tak. Po czym teraz będzie nam potrzebne... O, co to jest?
O, to nawet fajnie wygląda, więc tego można używać jako umywalki. On, aha, on nam teleportuje po prostu itemki. Więc, więc, więc ja go mogę, będę używać chyba jako takiej, wiecie, wody chyba do niego nalać zbytnio nie możemy, ale możemy go używać jako umywaleczkę. Więc ja go będę chyba do tego celu używać. No dobra, teraz bierzemy drewno. Oczywiście płytki też nam się przydadzą, ale takie już. Dobra. I stawiamy to dokładnie tu, dotąd. Po czym dajemy płytki, po czym tutaj dajemy nad tym drewno i jeszcze musimy wziąć sobie, nie, czekajcie, chyba, nie, wiecie co, nawet zrobimy tak. Będzie to lepiej wyglądać, miejmy taką nadzieję. Weźmiemy sobie płotek, ustawimy jeden tu, drugi tu. Teraz weźmiemy sobie piece i piece ustawiamy odtąd, czyli hop, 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 hop. Bo tutaj możemy zrobić jeszcze miejsce na umywalkę, jakby się komuś przydała. Ok. I wygląda to mniej więcej tak. Efekt jest całkiem niezły. Jeszcze tutaj możemy zrobić, żeby nam na przykład jacyś e, nieproszeni goście nie wchodzili po prostu na kuchnię. Płotki, ale myślę, że to można zrobić od tej strony. Albo o, można to zrobić chyba tak nawet na dwóch, więc jest ok. I to by było na tyle w sumie, jeżeli chodzi o McDonald's. Yy, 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 możemy jeszcze dać plakietkę. Jak, jaka to ulica? To będzie ulica mm, Siwy i Dymnicka. Czekajcie chwilę. Albo nie, będzie Wrocławska. Wrocławska jeden, a data wybudowania to dwudziesty szósty zero trzeci dwa tysiące trzynaście. Okej. I to by było na tyle. Nasz McDonald's wygląda całkiem nieźle. Możemy jeszcze też oczywiście od przodu, tak jak jest w McDonaldzie, te otwierające się automatycznie drzwi.
I też takie zrobiłem w sumie. I to by było na tyle z tego odcinka. Czekajcie, zrobimy takie o. Mam nadzieję, że ten budynek, taki nasz McDonald's, wam się podoba. Zobaczmy jeszcze, jak on wygląda może w nocy. Time set dwa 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 dwa. Puśćmy, a to jeszcze nie jest noc. Jeszcze damy dwa dwa. Jeszcze nie jest noc. Czekajcie, może dziewięć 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 dziewięć. Ach, za dużo dziewiątek. Dobra, jest noc. I jeszcze w środku jest trochę ciemnawo, więc możemy w sumie zrobić sobie, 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 sobie na przykład coś typu o, takich tych, albo po prostu dać o, tutaj zamiast tego yy, szkło, znaczy zamiast, no wiecie, yy, tych, tego drewienka dać glowstone, to wtedy też całkiem nieźle wygląda. Dobra, zobaczmy. O, no świeci, więc nie jest aż tak źle. Ja to jeszcze szybko zmienię i taka, takie pytanie do was. Co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku? Czy, no nie wiem, właśnie napiszcie, co byście chcieli i ja mam nadzieję, że postaram się to nagrać. Jeżeli po prostu nagram odcinek wcześniej, zanim go wrzucę i ktoś z was napisze komentarz, co mam nagrać, to po prostu ten jego pomysł będzie w kolejnym odcinku. Odcinki z tej serii pojawiać się będą w sumie nie wiem jak często, to zależy tylko od tego, czy będzie mi się chciało po prostu coś budować, czy też nie. Ale mam nadzieję, że będzie mi się chciało budować. I też mam nadzieję, że spotkamy się w następnym odcinku. Eee, nie zapomnijcie o łapce w górę, jeżeli ten budynek wam się podoba. Jeżeli, no po prostu doceniacie, że tak powiem, moją pracę. I to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.